Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, je cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie, ty co gród zamkowy nowogródzkich ochraniasz z jego wiernym ludem. Jak mnie dziecko do zdrowia przywróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki pod twą opiekę ofiarowany martwą podniosłem powiekę. I zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu za wrócone życie podziękować Bogu.